Dzień dobry, witam was moi drodzy. Znajdujemy się w Wilnie, którego symbolem jest Ostra Brama, i możemy zaryzykować stwierdzenie, że ten, kto ma we władaniu Ostrą Bramę, ten ma we władaniu całe miasto. I to właśnie dlatego dowództwo Armii Krajowej w czerwcu 1944 roku zadecydowało, że operacja wyzwolenia Wilna z rąk Niemców będzie nazywała się operacją Ostra Brama. Ale miała jeszcze jedną funkcję. Po zdobyciu miasta Polacy mieli wystąpić wobec zbliżającej się Armii Czerwonej w roli gospodarzy i tym samym podkreślić polskość miasta. Do Armii Krajowej zaczęli zgłaszać się ochotnicy z całego regionu, którzy nie chcieli zamiany okupacji niemieckiej. Na okupację radziecką dokonano niesłychanego czynu i wkrótce zmobilizowano 13 tysięcy żołnierzy. Dowództwo Armii Krajowej spodziewało się, że walki o miasto będą ułatwione, ze względu na to, że Niemcy wycofają się pod naporem zbliżającej się Armii Czerwonej. Ku zaskoczeniu wszystkich, hitlerowcy pozostali w mieście i utworzyli tutaj teren umocniony tzw. Festerplatz w sile 18 tysięcy żołnierzy, wspomaganych przez artylerię, broń pancerną i lotnictwo. Mało tego, niemiecki wywiad dowiedział się o polskich planach, przez co Armia Krajowa straciła element zaskoczenia. Pomimo ogromnej dysproporcji sił, dlatego że Polacy w większości dysponowali tylko bronią ręczną, postanowiono działać. Dowództwo nad operacją przejął podpułkownik Aleksander Krzyżanowski pseudonim Wilk, który zaplanował akcję na 7 lipca o godzinie 23.00. Walki w miastach są niezwykle trudne, ponieważ bitwy odbywają się o każdą bramę. Dlatego Wilk zaplanował atak na miasto z każdej strony. Przede wszystkim główne siły zostały rozlokowane tutaj, na wschodzie. I teraz pojawia się pytanie, dlaczego akurat to miejsce dlatego, że Armia Czerwona miała nadejść właśnie z kierunku wschodniego i chodziło o to, żeby zdobyć miasto, zanim zdążą tutaj dotrzeć. 2 lipca polski nasłuch odebrał informację, że Rosjanie znajdują się w mieście Wilejka, które jest najbardziej na wschód wysuniętym miastem całego województwa wileńskiego. Dwa dni później Rosjanie znajdują się w Smorgonie, mieście, które jest już naprawdę bardzo blisko Wilna. To oznacza, że tempo Rosjan jest naprawdę wysokie, dlatego podpułkownik Krzyżanowski zdecyduje, o podjęciu ataku o prawie dobę wcześniej. Niestety, w ciągu pierwszego dnia do walki zostaje wystawionych nieco ponad 4000 polskich żołnierzy. Atak odbywa się głównie z kierunku południowo-wschodniego. Wobec ogromnej przewagi niemieckich żołnierzy, bitwa ta będzie przypominała raczej starcie Dawida z Goliatem. Problemy zaczynają się już 6 lipca wieczorem. Polacy chcą zdobyć tory w kolonii wileńskiej na południu miasta, ale napotykają tutaj na silnie uzbrojony niemiecki pociąg pancerny. Bałcuk. Dochodzi do regularnej bitwy, w której ginie naprawdę wielu żołnierzy 8 Brygady Armii Krajowej, ale Polacy nie przerywają natarcia. Udaje się odnieść lokalne sukcesy. Największym z nich jest zdobycie całej prawobrzeżnej części miasta. Jest to zasługa świetnego dowodzenia Bolesława Zagórnego pseudonim Jan. Ale Rosjanie podchodzą już po rogatki i cała lewobrzeżna część miasta, w której teraz się znajdujemy, musi być zdobyta wspólnie. Kiedy dobrze uzbrojone radzieckie oddziały połączyły się z polskimi, świetnie znającymi teren, okazało się, że udało się rozbić Niemców w ciągu najbliższych pięciu dni. Symbolem zdobycia miasta był atak polskiego oddziału na Górę Zamkową, na której szczycie podchorąży Jerzy Jęcz zawiesza polską flagę. I był to niestety też symbol późniejszych wydarzeń, dlatego że parę godzin później Rosjanie zrzucają polską flagę, a w jej miejsce umieszczają tą sowiecką. Jednak zważywszy na dobrą współpracę, dowództwo radzieckie proponuje Krzyżanowskiemu utworzenie Dywizji Armii Krajowej, która miała walczyć ramię w ramię z oddziałami rosyjskimi, ale podlegać pod polski rząd w Londynie. Początkowo Krzyżanowski bardzo nieufnie podchodzi do propozycji Rosjan, jednak ci z każdym kolejnym spotkaniem przekonują go do tego, że mają pokojowe zamiary. Wkrótce zostają umówione kolejne rozmowy, w trakcie których okazuje się, że Rosjanie kłamali i Krzyżanowski zostaje aresztowany i osadzony tutaj, w siedzibie NKWD, dokładnie w tym budynku, przy ulicy Kościuszki w Wilnie. Podobny los spotkał polskich oficerów, którzy zostali podstępnie aresztowani przez Armię Czerwoną tutaj, we wsi Bogusze, która znajduje się 30 km na południe od Wilna. Dzisiaj na pamiątkę tych wydarzeń stoi tutaj pomnik, jednak los tych żołnierzy został przesądzony już wcześniej, bowiem w czerwcu 1943 roku zapadły rozkazy Armii Czerwonej, które mówiły o tym, że na tych terenach nie mogą funkcjonować jakiekolwiek oddziały podporządkowane pod rząd polski w Londynie. Element taki należało wcielić do armii czerwonej, a w razie odmowy fizycznie unieszkodliwić. Dlatego ci, którzy nie przystąpili do radzieckich oddziałów, zostali wkrótce skazani na podstawie niedorzecznych przepisów i wywiezieni do Kaługi do obozów pracy. Otrzymali wyroki od 5 do 10 lat katorgi. Jechali tam tymi samymi torami, które chwilę wcześniej zdobywali z rąk poprzedniego okupanta. Żołnierze AK, którzy zginęli w walkach o Wilno, zostali pochowani tutaj na cmentarzu wojskowym na Rosie. Ich celem było podkreślenie polskości tego miasta, ale decyzje zapadły już gdzie indziej i wielka trójka podzieliła Europę, a Wilno znalazło się w rękach radzieckich. Brytyjski minister informacji od razu nałożył cenzurę, która polegała na absolutnym zakazie mówienia o operacji Ostra Brama. Przez to mało kto na zachodzie usłyszał o bohaterstwie tych żołnierzy, o których to jak kto, ale my nie możemy zapomnieć. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. No i do zobaczenia następnym razem.